Once I was teaching an advanced course in a small private advanced course.
Kiedyś prowadziłam mały prywatny kurs zaawansowany u kogoś w domu.
It was in someone's home. And at that time, there was a saint, who came from another state, and he has his own ashram, he has his own following.
W tamtym czasie żył pewien święty, który przybył z innego stanu, gdzie miał swój ashram i swoich uczniów.
And he was there, and he was quite intrigued because we were teaching, the course over there.
Kiedy przyjechał, był bardzo zaintrygowany, ponieważ prowadziliśmy kurs.
And he says, "Oh, Art of Living maine bahut suna hai.
Powiedział: o, Art of Living.
Main bhi aake dekhna chahta hoon. I want to see, what it is that you all do."
Chciałbym zobaczyć, co tam robicie.
Now, how do you tell a saint that you have to do the basic course before you come to the advanced course, right?
Ale jak powiedzieć świętemu, że przed kursem zaawansowanym powinien zrobić kurs podstawowy?
So I said, no, one of us will come and, give you an experience.
Więc powiedziałam, ktoś z nas przyjdzie, żeby dać ci doświadczenie i nie będziesz musiał przychodzić na kurs.
You don't have to come join the course. So one of our teachers went and had him do the Kriya.
Jeden z naszych nauczycieli poszedł do niego i nauczył go Sudarshan Kriyi.
He did just one Kriya.
Zrobił tylko jedną kryję i jego twarz się zmieniła, a kiedy spotkał mnie później po południu, powiedział: ta wiedza należy do świętych, a wasz guru rozdaje ją jak orzeszki ziemne.
His face changed. And then when he met me later in the afternoon, he says, this knowledge belongs to the saints. And your guru is just distributing it like peanuts. In Hindi, he said, ये तो संतों का ज्ञान है, ऐसे ही सिंचना जैसे बांट रहे हैं आपके गुरु ये ज्ञान.
W hindi powiedział:
Just the Kriya.
tylko kryja.
He had not done anything else.
Nie zrobił niczego innego, tylko kryję, a kiedy wrócił do Bombaju, wysłał wiadomość: ciągle robię kryję.
And he was a saint. And then when he came back to Bombay, he sent a message, tell her I'm still doing the Kriya. Just think,
Przypomnij sobie, kiedy po raz pierwszy zrobiłeś kryję, zrobiłeś kurs podstawowy, co wtedy zrobiłeś?
when you first did the course, when you first did the Kriya, what did you do? All you did was you went and you did breathing, right?
Poszedłeś na kurs i oddychałeś przez pół godziny.
You did breathing for half an hour, you came out and suddenly the grass was greener, the sky was bluer, sugar was sweeter.
Skończyłeś i nagle trawa stała się bardziej zielona, niebo bardziej niebieskie, cukier słodszy.
How many of you had that experience?
Ilu z was miało to doświadczenie?
Just by half an hour of breathing, suddenly so much shift happens in you.
Tylko po 30 minutach oddechów tak wiele rzeczy zmieniło się w tobie.
You call that a baby step?
Myślisz, że to był mały krok dziecka?
Look at the difference that has happened from the first time when you did the basic course to now.
Popatrz, jaka różnica zaszła od momentu, kiedy zrobiłeś kurs podstawowy do teraz.
Just look back and see how much has changed.
Popatrz wstecz, jak wiele się zmieniło, prawda?
You have changed so much, isn't it? If you ask me, my personal opinion, yeah, what you gain just in the basic course, forget what you've done afterwards, advanced courses and blessings course, all the other courses, DSNs and intensives and all that.
Jeśli zapytałbyś mnie o opinię, co możesz zyskać tylko po kursie podstawowym? Zapomnij o tym, co zrobiłeś później, kursy zaawansowane, Blessing, wszystkie te inne kursy, DSN, wszystkie intensywne kursy.
Just the basic course, what you get just there.
Ale co dostałeś podczas kursu podstawowego?
That is more than what, by any traditional method, say if you have spent 20 years in a cave somewhere meditating, get more than that.
Dostałeś więcej niż dałyby ci tradycyjne metody, na przykład medytowanie gdzieś w jaskini przez 20 lat. Dostałeś więcej niż to.
Other than that, your concern is that how do I evaluate my growth, right?
Ale zastanawiasz się, w jaki sposób ocenić swój wzrost, postęp.
You want to know that how have I progressed, not progressed?
Chcesz wiedzieć, czy zrobiłeś postęp, czy nie.
You don't need to know that.
Nie musisz tego wiedzieć.
You have a guru for that.
Od tego masz guru.
There is no way to really know.
Nie ma sposobu, aby się tego dowiedzieć.
The only measure that you and I can really see is when we look back and we see the difference that we feel between day one and now.
Jedynym, co tak naprawdę możemy zrobić, to zerknąć wstecz i uświadomić sobie różnicę, którą czujemy pomiędzy dniem pierwszym a teraz.
That is the only thing that we can see.
To jest jedyna rzecz, którą możemy zobaczyć.
But how far we are progressing, how much we are progressing, what is happening, you have a guru for that.
Ale by ocenić, jaki postęp zrobiliśmy, jak daleko jesteśmy i co się dzieje, od tego mamy guru.
He knows what is happening.
On wie, co się dzieje.
Let him do it.
Niech on się tym zajmie.
So if you think you're taking baby steps, that's rubbish.
Więc jeśli myślisz, że dopiero raczkujesz, to jest nonsens.
Once someone asked Guruji, Guruji, I like the change that's happening to me.
Kiedyś ktoś zapytał Guruji, lubię zmiany, które się we mnie dzieją.
Put me on an express train.
Proszę, wsadź mnie do pociągu ekspresowego.
He says, impossible.
Guruji powiedział, to niemożliwe, bo już siedzisz w superekspresie.
You're already on a super express train.